Co roku w Wielki Piątek chrześcijanie wspominają mękę i śmierć Jezusa na krzyżu. Tego dnia nie ma Eucharystii, a wiernych obowiązuje post ścisły.
Wielki Piątek to jest jedyny dzień w roku, kiedy nie jest celebrowana msza święta. Właśnie na pamiątkę tego, że Pan Jezus w Wielki Piątek umarł na krzyżu. On cierpiał od godziny dwunastej do godziny trzeciej po południu i właśnie dlatego godzina trzecia po południu jest godziną miłosierdzia, bo to jest godzina śmierci Pana Jezusa za nasze grzechy. Liturgia Wielkiego Piątku wygląda w taki sposób, że na początku kapłan leży krzyżem przed ołtarzem, przepraszając za grzechy swoje i grzechy tych wszystkich ludzi, którzy są powierzeni jego pieczy. Potem słuchamy rozbudowanej liturgii słowa, słuchamy Ewangelii z podziałem na role. Następnie adorujemy krzyż, właśnie ta celebracja krzyża, tego znaku kiedyś hańba, teraz miłości, jest takim bardzo wzruszającym momentem. Potem też takim ważnym bardzo momentem jest przyjęcie Komunii Świętej.
W Wielką Sobotę w Kościele katolickim przez cały dzień trwa święcenie pokarmów i adoracja Chrystusa złożonego do grobu.
W dobie pandemii święcenie pokarmów będzie tak wyglądało, że tu w naszej parafii będzie można przyjść pod ołtarz polowy. Prosimy naszych parafian albo gości, aby zachowali dystans społeczny, czyli przynajmniej półtora metra, żeby byli obok siebie, żeby koszyczek ze święconką trzymali w rękach i my wtedy odpowiednio pomodlimy się i poświęcimy te pokarmy na wielkanocny stół.
W tym roku już po raz drugi będziemy przeżywać Wielkanoc w kontekście trwającej pandemii koronawirusa.
Będziemy zwracać uwagę na to, żeby wiernych było tyle, ile trzeba, czyli możemy przyjąć jedną osobę na dwadzieścia metrów kwadratowych przy jednoczesnym zachowanym dystansie półtora metra pomiędzy tymi wiernymi. Jeżeli byłoby więcej wiernych, to jeszcze mamy dolny kościół, możemy ich tam, tych wiernych umieścić, włączyć mikrofon, posłać księdza z Komunią Świętą. Jeżeli jeszcze by przyszło więcej, możemy też na świeżym powietrzu dostawić ławki i te normy spróbować spełnić. Natomiast zawsze jest jakaś obawa, że w jakimś takim krótkim czasie, czy to będzie kilka minut, może być taka niepokojąca koncentracja tych wiernych, czyli przy wyjściu z kościoła, przy wejściu i wtedy też y, mamy już takie doświadczenia i będziemy próbować pilnować Tego dystansu, żeby wchodząc do kościoła i wychodząc również ten dystans społeczny był zachowany. Tak samo jeżeli chodzi o przystępowanie do Komunii Świętej, żeby też pomiędzy tymi wiernymi w tej kolejce była odpowiednia odległość. Także będziemy tak taktycznie na bieżąco reagować na, na rozwój sytuacji. Gdyby jeszcze było więcej wiernych, to też ich poprosimy o to, żeby chwilkę poczekali przed kościołem i możemy im zawsze zorganizować dodatkową mszę świętą.
Niedziela Wielkiej Nocy i poniedziałek przedłużenia radości ze święta Zmartwychwstania Pana niech będą czasem, który spędzimy w gronie najbliższych, zachowując zalecany dystans, gdyż właśnie tak możemy zatroszczyć się o zdrowie i życie tych, których kochamy.